Ależ witam. Standardowo w Woddosikach. Kolejny odcinek z tutaj z naszych poczytań. Mamy się spotkać z wtyczką. Z wyłącznikiem. Co? No nie wiem, czy tak to działa. Coś mi tutaj nie gra. Coś tu się nie klei.
Ring, ring, you're it. Come on.
Right.
Ale no. Wiecie, co chodzi. Wiecie, z 5. Tego dobrego ten? Gdzie ja jestem w ogóle? Co ja robię tu? Robię. Chciałem się. Ta wtyczka gdzieś jest tutaj obok, na pewno jest na górze, znaczy w środku. Dzisiaj będzie ciężki dzień, coś czuję. Wstałem rano, więc pewnie będę mówił głupotę, albo się po prostu plątał gdzieś jakoś tam. Tak jak na początku. Tak jak jakiś tam ten, tego tam, tego ten.
Heard you need some help. What's up?
You're the crew that's been sticking it to Albion? Can't believe someone else is. Thought I was alone, right? Not doing much, just putting the word out. But you? Taking action, mate.
That's how it's gotta be. Do you know what I mean? Otherwise, Albion gonna get bigger and badder, and then it's too late. So what's up?
Almost got clipped finding this. All of Albion's operational data for the entire city. Convoy routes, surveillance targets, assets. It's all there. Thinking you can make good use of that.
You bet your ass.
Here's a sample. Albion's closed King's Cross to the public, right? But what people don't know is that they're using it as their logistics centre. Materials, troops, whatever. A lot of it runs through there. You want to give the people a huge boost? Hit that place. Put it out of commission, and you'll severely hamstring Albion's operations here in Camden. Hell, everywhere.
We got us a plan then.
Wtyczka została tutaj ogarnięta. Dobra, no to lecimy się oczywiście standardowo gdzieś tam łamywać te sprawy.
Albion's housed a massive hybrid power generator in there. Output must be immense. You cause a power surge in that beast and boom.
How the fuck do you know that shit? You said this place was closed to the public.
It cost me a news drone. Okay, maybe three, but it's worth it if this comes off, right?
<laughs> Już. Dobrze, znamy kod. Jakby, no. To gdyby nie ten kod, nie? Nie znali tego kodu, to była masakra. Tak to znamy, sobie wchodzimy elegancko.
Getting to that generator ain't gonna be easy. They've locked it up tighter since I last saw.
Ah, the fuck do I do?
My news drones are still in here. They should be functional. You can use one of them. Probably have better luck piloting it too, yeah?
Ja rozumiem, że ja mam tu... Mi strzela. Że ja mam coś tutaj zrobić. Coś muszę na pewno zrobić, tylko... Może się jakoś właśnie ten... Wesprzeć.
Well, causing a power surge in a hybrid power generator isn't like making a toastie. We're going to need detailed specifications.
All right, let's check that shit out.
O, dupę.
Yo, yeah, man, look at this.
Cool, looks bloody complicated. Newsy's got a pretty functional camera. Would a picture do you, Bagley?
It would indeed.
Robię zdjęcie. Wiem. F? Z? Tyk. No. O tak.
According to this, there's an override code that'll get us into the generator's system.
Dobra, mamy to. O, w dupkę. Dobra, radę. Na luzie. Nic nas nie powstrzyma. <laughs> Żadne drony nam nie straszne. Ładnie te pliczki pobieramy, oni się niczego nie spodziewają, oni są w szoku. W ogóle jesteśmy tutaj tacy ten... Parafa. Parafa połu. Parafa połu.
That's it. Use the code on the generator and I can trigger a power surge.
It should be enough to take King's Cross offline. And the rail system too.
Dobra, ale potężny generator.
Here we go.
Podwyższenie napięcia. O, ale to dupnie. Potężne EMP. Tak to chociaż mi się wydaje, że tak to miało wyglądać. <laughs> Ale to na tyle, rozumiem. Camden. A, bo ja robiłem chyba tą misję, no tak. Tą misję poboczną robiłem. Tak, właśnie.
That was off the chain, mate. I knew DedSec weren't the bad guys Albion was saying. Now the rest of Camden will too. Thanks.
Thanks.
Now that you've shown the borough what DedSec is really all about, there are going to be folks wanting to join up. A lot of people have been looking for a way to fight back. In fact, there's one in particular I suspect will contact you very soon. I happen to know they're champing at the bit.
Fuck yeah! Welcome to the party, cuz.
Bombowo. No, a... Ale? O. Nagroda za bunt. Poparcie dla DedSecu. Podejmuj się aktywności w dzielnicach, aby zwiększyć ich poparcie dla DedSecu. Londyńczycy w buntujących się dzielnicach będą bardziej skłonni dołączyć do ruchu oporu. Pozostałe punkty zostaną ujawnione na mapie, kiedy w dzielnicy rozpocznie się bunt. Wykwalifikowani rekruci dysponują przydatnymi dla B. Tak. Tak, no. Umiejętnościami i bronią, kiedy w którejś dzielnicy rozpocznie się bunt, do drużyny zostanie dodany... No. Jezus, jak mi słabo idzie czytanie, ty. Bo przez to, że tak wcześnie wstałem. Matko Boska. Zrekrutowany. Stefan spod szóstki. <laughs> Jakiś młody bąbel. O, może byśmy się pobawili w kuriera? <laughs> To mnie ciekawi, szczerze mówiąc.
The demands of being a DedSec operative are all-consuming, so taking app gigs is a good way to make some extra quid that works around your new schedule. Lots of people will pay well to have their sensitive packages handled with care, and some will even pay you for deliveries. Ha ha!
Aha. To zabrzmiało, jakby mnie ktoś wykrył. Takie... To był dziwny dźwięk. Dostarcz...
Careful, you'll be in deep shit if the police catch you with that.
Gdzie mam tą przesyłkę niby? Unikając zniszczeń. Ale ja gdzie ja mam ją?
Suspect reported in your area, potentially armed and hostile.
Czemu? O co chodzi? Jak?
Message received, moving in, over.
Armed and hostile. Przecież tylko paczkę wziąłem.
I'm putting an end to this. Over.
Ja przecież nic nie zrobiłem nawet. O co chodzi? Chciałem tylko paczkę przywieźć. Bo to jest karalne. Od kiedy? Co się stało? Ja nie wiem. Dajcie mi spokój. Ja nie przejadę przez to? Ja przejadę.
Control, target is on from checkpoint.
From checkpoint.
Negative.
Checkpoint został...
No sign of suspect. Over. Control, suspect is through the checkpoint.
Aha, checkpoint został zaliczony.
Over.
Jak ja mam to wyłączyć, te checkpointy? Przecież to denerwujące jest mega. Da się wyłączać checkpointy? Może po prostu zgubmy tą policję.
No visual of target.
Ending pursuit, over.
Ale za co oni mnie zaczęli łapać? Że co, paczkę wziąłem? Żeby się bawić w kuriera? I co to jest karalne? <laughs> Co kurierom pracę kurierom zabieram i oni nie, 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 no. Nie będziemy bawić. Mówią. Przesada, przesada. Fajne skuterki mają. O, elegancko chlub.
No refunds.
No refund. Ale jest podobny dźwięk co do tego, co do wcześniejszej wersji. Ten taki tiru, liru. No to wyczułem takie tutaj paczki. Co to jest? Mistrzostwo, ministerstwo, a nie mistrzostwo. Mistrzowski to jestem w czytaniu ze zrozumieniem. A jeszcze na czas, a mamy fajnego.
I do hope you know what you're doing.
Potężny skuter.
That package is going to attract quite a lot of attention.
Dobra, jedziemy. Juhu. Znowu nas policja goni. Z tymi paczkami.
I repeat, all units. We have reports of a hostile in your area. Received. Stand by for further developments.
Ja wiedziałem, że te paczki to jest jakiś ten... Jakiś zagrożenie neutralne czy coś.
Preparing to intercept vehicle.
O, w dupę.
Suspect has exited the vehicle, over.
Tak się nie powinno prowadzić tych samochodów, ewidentnie. Ale dobra, spokojnie, proszę, nie strzelaj. Przemsaj. Nie. A ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Wszystko uszkodziłem paczkę. 32 sekundy, się nie wyrobię jeszcze. Jeszcze strzelają.
We don't got all day.
Wiecie, żeby się nie bawić telefonem podczas jazdy, no bo się dzieją dziwne rzeczy. I to mega dziwne. Jak przerąbanie, kurde, w autobus. Masakra.
Shit's getting knocked around.
O, 56. Poczekaj, muszę paczkę. Ten. Ała. Nie, proszę, tylko nie pałujcie mnie. No proszę przestać. By mnie tak połapać brzydko.
We're on their tail. Over.
A my. Pałują mnie. Ale za co oni mnie gonią? Gdzie nie chciał. Dobra. Macie przerogane. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Na czołówkę. <laughs> Jak się spoglądało do tyłu? Nie wiem, jak ja to zrobiłem, szczerze mówiąc.
Received. Grabbing the suspect.
No. Pokaż sterowanie. Hamulec, autojazda. Widok w tył F. Nie.
I'm in pursuit of the target.
Dobra. Ale czemu oni mnie gonią? Oj, potrąciłem człowieka. <laughs> Mogę powiedzieć dużo, no. Kurczaczki. Ej, do tyłu to jest C.
Shit, we're in a pile.
Jakby wsteczny maybe. Oj. Kurde no, nie umiem prowadzić i robić dwóch rzeczy naraz.
Going in for a tactical ramp.
Jest to dość uciążliwe jednak.
We are in pursuit. I say again, in pursuit.
Co się stało z kamerą? Ona się nie odwraca. Czasami. Dobra. Ekstra. O! To ja piżgłem potężnie. Dobra.
Search units disengage.
Ale czemu nas tak ganiają? Przecież w tej dzielnicy tak się gania teraz. Nas kurde ścigać, o co chodzi? O co chodzi? Dlaczego? Po co? Jak? Bez sensu. Ja bym chciał się zmienić na tego ziutka ogólnie. Gdzie on jest? Nowy agent? To nowy. Ten jest nowy. Ten to już taki nowy to nie jest. Ten co umie. Propagancja? Co to znaczy? Ty mi powiedz ktoś? Ten? Poraża wrogów, nieograniczony zasięg. O, kradnie to przy hakowaniu. Fajne. Ale co to znaczy propagancja? Nie rozumiem. No jestem jakiś chyba. Ja chcę się odwołaj agenta. Chcę się wybierz tę postać. Tak, bo on ma fajnego drona, ma klucz francuski. Ogólnie chciałem polecić gdzieś jeszcze coś zrobić sensownego.
Search is pointless.
Ten, tego, tamtego. Oj, myszka mi się coraz bardziej mi się myszka psuje. Chyba to są ostatnie chwile niestety mojej myszki. Więc tak czuję, że w pewnym momencie zostanę bez myszki i nie będzie odcinka, bo mi się myszka zepsuje, nie?
Is that really helpful?
Coś tak mi się wydaje. Ja bym sobie tu pojechał, a potem se podleciał dronem, skakał do tego huba. Myślę, że git pomysł. Jakby mamy tego fajnego drona, więc przemieszczanie się będzie łatwiutkie fest. Dzisiaj taki, o Jezus. Był taki fajny odcinek lightowy na jakieś pogaduszki, jakieś głupoty, chociaż za dużo nie powiedziałem. Jest fajny dzionek, jest zimnawo. Miło i przyjemnie. Tam jakieś ciekawki, Matko Boska. Czuję, że dzisiaj będzie ciekawy dzień. Miałem co myśleć na ten temat. To będzie coś postreamować, jakieś Ligę Legend albo Valoranta, coś innego. <laughs> Standardowo też mogę podziękować za jakieś komentarze, jak jakieś były i te sprawy. Szczerze mówiąc, nie spojrzałem. Nie spojrzałem przed zacięciem nagrywania. Jako tutaj oto. Ale jak były, to naprawdę dziękuję. Fajnie jest sobie zobaczyć jakieś miłe słówka czy coś. Znaczy czasami są też jakieś takie pouczające, nie wiadomo po co. <laughs> Na temat na przykład mojego mikrofonu. No mikrofon jest jaki jest, uczę się, ale no jakby nic nie da się zmienić, nie? Mogę go ewentualnie zmienić na inny, co też fajnie było zrobić. Ten jest niby dobry, ale ten jest taki półprofesjonalny, niby spoko, ale chyba po prostu nie umiem z niego korzystać. Nie korzysta mi się z niego na tyle dobrze, żeby... Chyba nie wiem, może kupię coś jeszcze do niego, dokupię i może wtedy... Czemu ty mi kopiesz człowieka, wandalu?
Control to all units, possible hostiles near your location.
Control, we have an officer down. Control, we have a visual on the suspect.
No,
Come in, dispatch. Drones are en route to suspect. Responding to illegal possession of firearm, over.
No, tak. I staram się jak mogę. No jest jak jest. Naprawdę najpewniej będzie raczej, myślę. Dopóki nie zmienię tego interfejsu audio, a na razie niestety mnie na to nie stać. Tak. Więc tak. I tak mi się wydaje, że jest dobrze.
All units, we are after the suspect.
Staramy się coś jeszcze ciekawego wymyślić właśnie do YouTube'a. Jakiś Roblox wleci może z jakiegoś openingu, bo tam trochę coś się pograli z gagatkiem moim tym.
I ten, to by było spoko. Czy ja zacznę gubić tą policję, czy ona mnie jakby widzi cały czas? Czy ja mogę ten coś z tym zrobić? Nie wiem. Ona jakoś zniknie? O, zaczyna znikać. No to dobra.
Can anyone see the suspect?
Więc tak. Możecie coś ten tego, jakieś tam zdanie, jak macie, to możecie zawsze tam popisać, tam coś tego, popisać, no.
Right, I'm putting a stop to this.
Chętnie tam spojrzę, odpiszę.
Units fall back. Over.
Na Discordzika możecie wbić, na tego możecie wbić. Więc pełno opcji normalnie. Opcji jest multum, tylko trzeba chcieć. No. Halo? Co tu się dzieje? Ja się tak zapytam grzecznie. Dostęp. Jak dostać dostęp do tego dostępu, tego, tamtego, ten. Gdzieś była jakaś puszka, to jakiś pająkobot? Nie wiem, co to. Daj mi kontrolę, ale czy ja tym mogę? Tutaj gdzieś ten? Tutaj mogę, ale to ja mogę coś tu zrobić. Chyba ciężko właśnie. A tutaj mogę. Na pewno mogę sobie czymś tam wlecieć, ale pająkobota byśmy potrzebowali. A czy jest możliwość pozyskania takowego gagatka gdzieś tutaj? Pod tymi gruzami coś się dzieje, nie wiem. O, chyba to, co to jest? No to chyba nie jest to, czego potrzebujemy na ten moment niestety. Małego nieporęcznego drona. Zero drona, którego byśmy potrzebowali. A czym drona? No pająka bota. Czy jest możliwość nabycia takiego tutaj w ogóle? To jest ciekawe pytanie. Kurde, nie widzę szczerze mówiąc takiej możliwości. Może jestem ślepy, to by wyjaśniało. <laughs> Lepsze rzeczy. Często nie zauważam jakichś rzeczy, więc nawet bym się nie zdziwił. To jest ten klucz, którego byśmy potrzebowali i teraz sobie normalnie wejdziemy i nie potrzebujemy za jednego bota. To też by miało sens. No jasne. Elegancko. Interaction. Instalowanie rootkitu. Dostęp przyznany. Sieć. Coś tam, coś tam. <laughs>
Look at that, a safe house.
No to kryjówka nawet nieco podobna do naszej.
A bit like ours, too.
Maybe one of those old DedSec people got away from Albion and set up down here.
Prostu.
Doubtful. They would have attempted contact by now. This is someone else. Of interest to Albion, apparently. You better search the place.
O. Daj mi kontrolę.
Locked.
Ale potężna muza.
Whatever this console is hiding, it'll stay hidden until you find the password. Get me some low-level package data from those nearby computers, and I can piece it together.
Up, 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 up. Daj mi kontrolę. Du, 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 du. Ale tu paluszki są pokazywane. No way.
That's a start, but I'll need more. Search the other computers.
Aha, I need more. More. More, more. To teraz to powiesz? Git, nie git?
That's almost done it. Just a little bit more now. Keep looking.
Jeszcze trochę keep looking. Where jeszcze jeden komputer. Here. O, tu jest jakiś agent.
Got the password. Now, get back to the console and let's see what it's hiding.
Hasło było złamane, elegancko. Elegancko.
I've wiped the data and shored up their security to keep whoever's hiding out here safe from Albion. Least we can do for touching all their stuff.
Find anything interesting, Bagley?
Albion surveillance records, stolen, I assume, for a number of popular online influencers, all staunchly anti-Albion.
Oho.
Ah, not good.
They're all set to be rehabilitated, which definitely means they're about to have jumper cables strapped to their perinia.
Oho.
Best get moving.
<laughs> Ups. Cóż, no jest jak jest. Ale wydaje mi się, że tym pięknym akcentem na tym pięknym dronie, no jak zazwyczaj, na tle ładnej wieży, na której, no, już nie będę rzucał tego żartu, co rzucam często, za często tego używam. Zakończyć ten świetny odcinek, jakże w jednym widoku życzę miłego dzionka, miłego co tam będziecie porabiać. Trzymajcie się i do następnego. Hej, hej.